To wy jesteście tacy miękcy, ja to od razu dla widza i chuj.
7000 chyba, było cały czas ten, jakby no Xayoo miał waiting screena i non-stop Suchar wysyłał rajdy do Japczana na kanał i so tak podbijali k***a staty, żeby potem Big Hosta mu zapierdolić.
Widzów na
Daily do końca roku. Nie no, wczoraj nie było streama, bo tak. Skończyłem o 7 rano, nie mogłem spać do chyba 11, 12. Wstałem o 18 i sobie myślę, kurwa XD, nie? Ja idę dalej spać. Napisałem na czacie, że nie ma streama i się budziłem tak co 3 godziny w nocy. To właśnie kurwa, o co chodzi, że u Gangamuruna jest mamon. <laughs> I Bagieta robi gotowanie na tym, na kuchence w pokoju.
Co jest, Dawid 30 giftów dał?
Litra wody kupiłem na dzisiaj, ale nie wiem, czy całe wypiję.
Dzięki ci, Dawid, ty. I dzięki Valorant za 6 subów. I dzięki Szmaterlok. Pozdrawiam, w tym roku nadchodzący będzie bita piona, tako, chycz bezpiecznie. Dzięki Szmaterlok. Widzimy się w Łodzi w tym roku. Dziękuję wam bardzo. Co tam?
Załadowałem skrzynki? Nie wiem, to tam chyba tak, ale ten, no właśnie też słyszałem, że Next chce pić, no. No spokojnie, no. Tylko kurwa, pytam się Bagiety, czy chce pić wódę.
Dziękuję za rajda.
Czy chce pić wódę?
Ale zwrosło, Sajduk.
Ja pierdolę. A ten. A on powiedział, że 12 piw se kupił.
Trzeba rozgranicać. Dziękuję, dziękuję.
Czemu robisz takie śmierdzące ciasto?
Kurwa, nie wiem, czy śmierdzące. Chuj wie, robię jakieś ciasto dla was.
A zresztą, po chuj wczoraj było ten, po chuj wczoraj streamować jak ten. Jak Nathan z Gorzyk setnego ducha łapał, kurwa. Dla 55k widzów.
Kurwa, chyba na większy ogień to wjebiemy, nie?
Oglądałem to akurat. Dla botów z TikToka? Nie no, w sensie to są ludzie bez kurwa kont na Twitchu po prostu, nie?
Kurwa, okleja się po
Kim on jest? No taki ziomek z TikToka, o. Co tam se streamuje na Twitchu?
Kurwa mać.
Kopie prąd, co to?
To jest ciepłe. Czekajcie, najpierw gazówkę odłączę. Oła, kurwa!
<laughs>
Prąd mi jebnął.
Ale majster ty. No dobra, co on gotuje? Zobacz na rajdy u Bagiego. A, no tak. Przypomniało mi się <laughs> ostatnio na Fortnite. I chuj na Fortnite. O 7 rano, kurwa, na tym. Na Indiana Jonesie nawet mu ten Błażej napierdalał tymi rajdami. Będą fasolki? Nie wiem. Na pewno z Bagiem coś pogramy.
Ale karmel wyjdzie?
Jak skończy sobie te swoje, kurwa, gotowanie robić.
Coś tam wyjdzie.
A tu co się dzieje? <laughs> To jest mamą z braciakiem?
W ogóle ty się zdziwili w ogóle, że to takie dobre, ty no drugie miejsce zajęli.
Czego ja mam lagi, kurwa?
Wygrały kotlety kurwa schabowe bagiety. No ale kotlety schabowe ile trzeba ponapierdalać, prawda? To tylko No robił i tylko, że oni robili każdego dnia innego, wiesz o co chodzi, to inny.
Kotlety bagiety? Bagieta robił? A, okej.
On robił pierwszego, drugiego, trzeciego dnia, nie wiem którego.
Ej, mamon zajebiście wygląda. Teraz, dzisiaj.
Tak.
Na tej kamerze.
Był, ale jak ja przyjechałem, to już go nie było, bo on do rodziny już jechał.
Bo się obsrał.
Dlatego ja przyjechałem, żeby mieli miejsce.
Obsrał się wielkiego mamona.
Nie, tam pierdolenie. Ale nie, bo on jechał po prostu, wiesz, on gdzieś tam miał jechać do rodzinki, bo obiecał, że będzie i wiesz, nie mieli kogo tam kolejnego dnia.
Oj. Ja bym robił shota, nie?
To ja pojechałem i
I który level już jest? Dziękuję ci bardzo, Patusia, za wsparcie.
Dobra, dobra, dawaj to.
Witamy
Ja dole, TikTok jest... Pierdolony jest TikTok. Jeszcze szło zrozumieć, kurwa, żaby u Gucia, nie? Bo tam napierdalał 30 godzin, kurwa, tu to jest cały ten.
Witamy w Twitchowych wiadomościach.
Ale nie wiem.
Wiele się działo. Rekordowy stream
Będą tiry? Nie, Bagieta się nie zgodził na tiry. Powiedział, że on ma zasady i nie będzie grał w tiry.
Natana z Gorzyka. Jak osiągnął takie liczby? Streamy sylwestrowe. Z kim samotnik może spędzić dziś Sylwka na Twitchu? Powrót Gerbera? To i wiele więcej już dziś. To ostatni film redakcji w tym roku i wasza ostatnia szansa, by dać suba i zgarnąć szansę na Hot Egerla w następnym
No tak, no ale to nie były boty. No w sensie to było 28 tysięcy ludzi, którzy mają konto na Twitchu, a reszta to były takie maćki z TikToka bez konta.
roku. Życzymy wam wszystkiego najlepszego, widzowie, i obyście się dzisiaj dobrze bawili na imprezkach. No chyba że nie macie żadnych kumpli. Już dziś na Sylwka wszystkich zaprasza Witold Gucio Tacikiewicz, który ostatnimi czasy dominował Twitcha, gdyż miał streamy od rana do wieczora, by się przestawić, co niepokoiło streamerów lubiących żerować z rańca, takich jak Kulfon, który rozpoczął Nosaton i robi przedłużanego.
A będzie miał w końcu tego streama? Gutek czy nie?
Przyznam się bez bicia, że dzisiaj pisałem z Witoldem. Witold dał znać, że odpala się, żeby sobie pograć w Tarkowa. I no dając mi znać, że on się odpala grając w Tarkowa, wiedziałem, że już nie mam czego szukać na Twitch TV. Dał mi znać, że szczerze, może się nie odpalać, tak nikt nie będzie oglądał.
<laughs>
Więc to niestety, ale no Witold jest po prostu
Najpiękniejsze w streamie Kubona jest to, że podczas spania puszcza woda, jak Gerber pierdzi w kołdrę podczas wyjazdu górskiego, więc osoby, które tęsknią za Olkiem, mogą w końcu popatrzeć, jak ich ulubiony obiekt badawczy przewraca się w pierzynie.
Kiedy Battlefield 1 z widzami? Nie wiem, kiedy Battlefield 1 z widzami.
Zjechaliśmy jednak nieco z tematu, bo Gutold będzie miał podczas sylwestrowego streama niemałą konkurencję, gdyż obecnie pik swój wykorzystuje Ortiz i organizuje jakiegoś sylwka z laserami światłami i fontanną z wiadomej substancji.
Happy New Year? Happy New Year. Ale to dopiero za 4 godziny.
Pojechał nawet po dodatkowe kamery do Arquela, więc coś się szykuje, a Ortiz dobrze wykorzystuje swoje wzrosty. Niektórzy jednak alarmują, że się poczuwa i odjebało mu od sławy, gdyż podgryzł on swojego brata Bartosza Xena Rudeckiego.
Gadanie o Brusie zaraz Xen przyjdzie?
XN to chyba się obraził po wyjeździe. Ej, wiecie, że na taką konwersację Red Bullową napisałem życzonka i XN wszystkim zlajkował komentarze, tylko nie mnie.
No.
Niemiło.
Nie wiemy, czy to kontynuacja ich poprzedniego zgrzytu podczas eventu Red
Waleń będzie na...
Słyszałeś, że dziś umarł Tiger Sat?
Nie słyszałem. Ale jak tak, to sad.
Bulla, czy luźne podgryzienie, dlatego dawajcie suba.
Dzięki za dychę.
A my lecim dalej, bo chodzą plotki, że Mamon ma pojawić się na sylwku u Gangamuruna.
Ty whisky kończysz? Pozdro. To zdrówko, Paulinka, zdrówko.
Jak to się stało?
Zdrówko. Ja dopiero będę na Sylwestra u Gangi pił coś.
Są to niepotwierdzone plotki i legendy miejskie, więc przymknijcie oko, a u samego Gangi jedyne co znaleźliśmy to fakt, że w końcu poznaliśmy prawdę o Dimonzie.
Dzięki Mepunio. No Waleń będzie na nowy rok, nie?
Ostatnio krążyły plotki, że streamer wziął kota w leasing, wydając na niego fortunę.
Dzięki schodów. <laughs>
Nie wiem, czy powiem wam mówić nowinę, ale niedługo będzie nowy członek rodziny.
Ty, czemu ma minus bańkę?
O, tak, tak to się mówi.
Na tira.
A nie zalałeś?
Co? Nie, nie, nie. <laughs> Nie, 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 nie to, nie to. Newton będzie miał brata, kurde.
Właśnie u Gangi wyznał w końcu na live'ie, iż kot faktycznie kosztował 20 koła, na co oczywiście mamy dowód.
Fajnie. Dzięki Sugo NN.
A za 2K to szczura kupisz, a nie kota.
Chomik.
Kot musi kosztować, tak? On musi być ze sprawdzonej hodowli, musi mieć wszystkie atesty, musi być dobrze wychowany.
Kot atesty?
Człowieku, kot to tak. Musi wszystkie szczepienia, wszystko mieć, rozumiesz? To kosztuje. Jak za 2K kota kupisz, to się wypierdoli za tydzień. Bo będzie jakiś zarobaczały coś, no to trzeba zapłacić.
To akurat prawda. No to akurat prawda.
Więc no myślę, że 20 tysięcy, no to może trochę drogo, ale to wiem, że pewny jest kotek.
Ja wiem.
Mhm.
To zależy...
Więc nie ma nic złego w wydawaniu
To tylko od rasy wszystko zależy przecież, kurwa.
tylu pieniędzy na kota.
Ile co kosztuje kot.
Dobrze powiedział teraz Demons.
A jak już mowa o zwierzaku Dimonza, to miło jakby nie demoralizował swojego nowego członka rodziny, tak jak robi to Jakub Japczan ze swoim synem Fajterkiem.
Czekaj, bo oni jeszcze nie wiedzą.
Ja pierdolę.
Kamerkę patrz. Tu. Oj, nie, nie! Chciałem tu pokazać mu, żeby w kamerkę popatrzył! Chciałem mu pokazać, k***a, wyłączam to, nie!
No a tak to sami wiecie, co się odwaliło na Twitchu.
<laughs> Japczan jest popierdolony.
Nathan Zgorzyk osiągnął wczoraj porąbaną liczbę widzów.
O! Dobra, to od nowa.
Wiecie, co się odwaliło na Twitchu. Nathan Zgorzyk osiągnął wczoraj porąbaną liczbę widzów podczas live'a, bo było ich gdzieś w okolicach niecałych 60 koła. Pewnie się zastanawiacie, co za projekt zrealizował. Ano żaden. Zadziało się bardziej coś na zasadzie żab u Witolda z ubiegłego roku, połączone z mocą TikToka.
Ja pierdolę, 100 winów Fazmofobii.
Generalnie idealnie ułożyły się gwiazdy na niebie. Natan ogółem już od dawna zapieprzał w pocie czoła podczas streamów, ale wczorajszy sukces zdeterminowały ostatnie nagłe wzrosty, gdzie sam miał stabilne 8 tysiaków widzów na graniu w Fazmofobię, czyli też nie jakąś mega popularną gierkę. Wszystkie te strzałki w górę oczywiście są owocem viralowych TikToków, co tylko pokazuje, że TikTok jest w stanie nagle dać komuś chorą liczbę
Co? Ile ja miał przed powrotem Xayoo? No... Czekaj, 87 tysięcy chyba, było cały czas ten. Jakby no Xayoo miał waiting screena i non-stop Suchar wysyłał rajdy do Japczana na kanał i so tak podbijali kurwa staty, żeby potem Big Hosta mu zapierdolić.
widzów na krótki czas. Tak jak na przykład było to z Zonym i generowaniem ników. Ponadto w momencie jak Natan streamował, nie było praktycznie żadnej konkurencji, tylko kilka osób z klasy średniej Twitcha.
<laughs> No ja miałem 26 koła na tym, no na Holaku, nie?
Na pewno inaczej by to wyglądało, gdyby odpalony był na przykład Multas, bo Natan wykazuje bardzo podobne reakcje do Multasa.
Doszedłem do wniosku, że inna piosenka po prostu będzie bardziej.
Co jest?
Wtyk amerykański, dziękuję za 10 złotych!
Dziki Draken East.
Marko, dzięki za Prima!
Jest pierwszym streamerem, który nawet gdy ktoś jest totalnym klaunem w donejcie, to
Pozdro wtyk amerykański, możesz na mnie mówić zajebiście inteligentny gość. Widzieliście to i tu. A przed chwilą nie było nic! Sprawdzałem całą rundę i nie było nic! Duch nie zmienia pokoju!
Pewnie wielu z was interesuje, że jak to sam TikTok jest w stanie zrobić aż taki hype.
<laughs> Nie, nie, nie. Ja już nie pamiętam tej fazy. Ja pamiętam tak, my jak graliśmy w Fazmy, to wpierdamy się we czwórkę, nie, w trójkę, ja siedzę tylko na tych. Ja siedzę w wanie na kamerkach <laughs> i wszystko do jednego rooma wpierdane. Książka, krzyż, kurwa, wszystkie kamery w jednym pokoju rozstawione, wszystko, kurwa, tylko na jeden pokój.
No nie do końca jest to sam TikTok, bo jak wspominaliśmy, całość polegała na czymś w stylu żab u Gucia, których ten nie mógł ubić przez 3 dni grania.
O, freezing temperaturę, dobre. No to tu wrzucałem wszystko. <laughs> Tak się grało.
Tylko Natan chciał zrobić 100 winów pod rząd w Fazmofobii, co dawało efekt FOMO, czyli strachu widza przed przegapieniem momentu, kiedy streamer wszystko zmaści albo wykona swój cel. Oczywiście Natanowi się udało, a ten jeszcze bardziej puszował reakcję w stylu mulciaka.
Tak jest!
<laughs> No, byłem wczoraj, byłem. Ale już tak z jednym okiem przymkniętym to oglądałem.
Witam szczęśliwego nowego, kiedy będą zapisy do Luki Gangu na nowy rok?
Dzięki Stachu za dychę. Nie no, ja teraz jestem w Bagietson Industry.
11 godzin każdego dnia! 11 godzin każdego dnia!
Tyle porażek! Tyle porażek!
Nie wiem.
Tyle ludzi mówiło, że się nie uda! Tyle ludzi mówiło, że to jest niemożliwe, żeby tak szybko to zrobić.
A, że jestem w Kongo. Wyjebali mnie z Kongo.
Jak chcesz i poświęcić na coś wystarczającą ilość czasu, to jest! Jest możliwe! Jest możliwe!
On to podobno 5 miesięcy robił?
Jest to wielki sukces i gratulujemy redakcjom, bo trzeba mieć skilla zrobić tak dużą wrzawę wokół niepopularnej już gierki. Multi może być autentycznie w strachu, bo Nathan ewidentnie targetuje
Z 2.1.5 mnie wyjebali? Nie no, z 2.1.5 mnie nie wyjebali, no. Mam nadzieję. No bo Kukę mi życzył szczęśliwego nowego roku. I BDS mi życzył na święta.
tą samą widownię.
No to chyba git wszystko.
Jak wpieprzy się teraz w ogrywanie horrorków, to może być gorąco. Stoi przed nim jeszcze duże wyzwanie, jakim jest utrzymanie popularności, bo wiadomo, że tiktokowe głowy mogą się szybko
<laughs> Oglądałeś to gówno zamiast odpalić streama? No nie, ale mało spałem wczoraj i to tak w chuj mało, no. Że tak się budzę, myślę sobie, a dobra, idę ten. I patrzę nagle w telefon, patrzę, kurwa, ty Nathan 30k widzów, co jest do chuja. Wchodzę, 55, kurwa, myślę sobie, o ja pierdolę, o chuj tu chodzi.
znudzić bez bodźców. No i co? To tyle na ten rok. Dzięki za Dono i Naraesa.
A WD, czekam na tego, na Baguetsona, aż <laughs> skończy pichcić, kurwa, te swoje chuje muje. <laughs> Ja pierdolę. Chłop murzynka robi. <laughs> Na Sylwestra.
Weź sitko i przez sitko te jajka przecedź.
Dzięki Norbeku 2. Wysłałeś mamie Boxdela życzenia? No.
Tak jest ciekawiej.